W zadaniu szukamy liczb naturalnych, które możemy wstawić między takie dwa pierwiastki. Ja te liczby oznaczam x-em. Tutaj dopiszę, że x należy do zbioru liczb naturalnych. Damy jeszcze spójnik i, tak? Czyli to będzie taka część wspólna z tego, co wpiszemy tutaj i z tego, co mamy zapisane tutaj. Tak? Z tego zbioru będziemy wybierali liczby, które będą pasowały do tego rozwiązania. No dobra, to tak. Zacznijmy może od pierwiastka kwadratowego z jedynki. To jest 1. Ten pierwiastek nie pasuje, bo to jest liczba mniejsza od pierwiastka kwadratowego z 2. Następnie mielibyśmy pierwiastek kwadratowy z 4, bo to jest 2. I wtedy ten pierwiastek pasuje. To może być liczba x. Zaraz sobie to na końcu wpiszemy. Następnie mielibyśmy pierwiastek kwadratowy z 9, to jest 3. Pierwiastek kwadratowy z 16 to 4 i pierwiastek kwadratowy z 25 to 5. I to są takie cztery liczby, 2, 3, 4, 5, które pasują do rozwiązania tego przykładu. Tutaj odpowiedzmy, że wszystkie liczby naturalne leżące na osi między tymi liczbami to są dwójka, trójka, czwórka oraz piątka.